W kolejnym odcinku. W poprzednim odcinku em, musieli oni wykonać swoje fobie. Nasze dwie drużyny. Drużyna przegrana wyrzuciła Justina. Więc oglądajcie totalną porażkę.
Wyspa totalnej porażki.
Gwen. Co, Leszauna? Wstawaj, no co? Ej, nie chcesz takiego małego sojuszu? Chętnie! No właśnie. Sojusz nam się przyda na koniec, bo zgaduję, że coś może się za niedługo stać. Spoko. A my już tu śpimy tak cały czas na stojąco. Łóżko dla mnie całe i dla Leszauny. Dzięki, Gwen. Sporzo jesteś. Beth, Lindsay. Poczekaj, Jeff. Beth, Lindsay, chodźcie do toalety. Idziemy. No chodźcie. Chcę z wami porozmawiać. O czym? Jak zauważyliście, zaczynają się robić sojusze, nie? Co, będzie nowa osoba? Nie. Musimy te sojusze rozwalić. Czyli trzeba je jakoś pokłócić. Chodzi tutaj o Gwen i Leszaunę. Więc trzeba je skłócić. No, wszystko słyszeliśmy. Nie dasz rady. Damy radę. <laughs> No, na pewno jej się nie uda. Przecież Heather to wariatka.
Ach, czemu mówiliście tak głośno? Przez was teraz wiedzą wszystko. Przepraszamy. No właśnie. Jesteście denerwujący. Po prostu tak, ten program jest denerwujący. No dobra, jeśli tak, to... Hmm. Jakie są jeszcze sojusze? Może coś tam zepsujmy w drugiej drużynie. Zobaczmy, kto tam jest. Jezus, jak słodko śpią. Rozbudźcie ich. Ale czym? Czym? Hm. Tutaj zawsze leży ta świeczka. Podpalcie łóżko Courtney. Dobra. Nie wiem, czy chcę to zrobić. Niech to zrobi Beth. Beth, ty to zrób. Dobra. Nie chcę tego robić, ale dobra. Dobra, podpaliłam. Szybko uciekam. I co? Podpaliłam. No dobra. Zobaczmy, co tam się dzieje. Co tu się małego pali? Pu, pu, pu. Już zgasło, ale się mega przestraszyłam. Uff. Dobra, odstaw tą świeczkę. Idziemy spać. Nic się prawie nie udało przez was. Dobra, idziemy tam. Uwaga! Chodźcie, dwie drużyny. Tutaj siedzi drużyna ta. Usiądźcie sobie. Każdy z was usiadł? Usiadł. Dobra. Teraz ta drużyna tutaj. Dalej siadajcie, wstawać. Dobra. Udało się. Jest chyba z was porówno. cztery, osiem. To zaraz was policzymy. Ale zanim to, chcę wam coś wytłumaczyć. O co chodzi? Będziecie musieli powiedzieć, e, odpowiedzieć albo na pytanie, albo na wyzwanie. Znaczy nie odpowiedź. Na wyzwanie to musicie coś zrobić. Ale na pytanie musicie odpowiedzieć prawdą. Ale skąd wiecie, czy to prawda, czy nieprawda? Szef wszystko wie. No. Ym, punkty gramy. Okej. Dobra. Pytanie lub wyzwanie. Easy. Ja? Tak, ty. Ehm, Wyzwanie, lubię wyzwania. Ym, no dobra, chodź. Musisz um, stać w miejscu przez, dajmy, zróbmy trzydzieści minut. Spoko. Teraz wyzwanie lub pytanie, Lindsay. Pytanie. Z, z kim masz najlepszy sojusz i kogo najbardziej lubisz? Hmm. Em, najlepszy sojusz mam z Beth i Heather, a najbardziej lubię Heather? Nieprawda. <gasps> Jak mogłaś tak powiedzieć? Była to Beth. No Beth też lubię, ale Heather też. Czyli mi tutaj trudno powiedzieć. Punkt trzy nie ma punktu. Nie ma. Okej. A jeżeli komuś się udało, to idzie tutaj. Albo się nie udało, że już był po prostu. Teraz Gwen. Nie, Trent, bo idziemy od tej strony. Trent. Pytanie czy wyzwanie? Pytanie. Dobra. Twoje pytanie, czy w kimś się zakochałeś? W tym domu. No, oczywiście, że Gwen. O. I to jest prawda. Okej, czyli już macie wasza drużyna dwa punkty. Teraz Heather. No. Czy manipulujesz swoim sojuszem? Ym, tak szczerze, yy, nie? No to się dowiemy. Nie, nie manipuluję. Mam powiedzieć prawdę, czy nie? Powiedz nieprawdę, żeby tutaj się rozkręciło. Mówisz prawdę. Uff. Chyba się coś zepsuło, przecież nimi manipuluję. Coś tutaj nie gra w tej maszynie u pana szefa. Najważniejsze, że nie, bo tak to by mnie zabili. Teraz Gwen. Pytanie czy wyzwanie? Wyzwanie! Dobra. Em, musisz... Co muszę? No powiedz. Pamiętasz wyzwanie Cody'ego? O nie. Przez pięć minut musisz leżeć em, w łóżku tego Owena. Mhm. E.
Nie, nie, rezygnuję, rezygnuję. No dobra. Beth. Tak? Powiedz mi, kogo najbardziej nie lubisz z przeciwnej drużyny? Um, nie wiem, no wszystkich lubię. Nieprawda. No ale nie powiedziałam. No trudno. Dobra. Czyli teraz został Owen i Leshawna. Owen, pytanie czy wyzwanie? Oczywiście, że pytanie. Co najbardziej lubisz? Jedzenie. No, prawda. Leshawna, pytanie czy wyzwanie? Pytanie. Kogo najlepiej, najlep, naj, najbardziej lubisz ze swojej drużyny? Gwen. Prawda. Minął już czas easy, udało ci się. Juhu! I teraz została nam ostatnia drużyna. Wy już tutaj nie będziecie wchodzić, tylko wy po prostu tutaj będziecie siadać. Więc teraz wasza drużyna. Bridget. Kto ci się najbardziej podoba z przeciwnej drużyny? Ale ja nie wybrałam. A. No to wyzwanie czy pytanie? No dobra, pytanie. No to ja już ci zadałam. Najbardziej mi się podoba... Ale mogę powiedzieć dziewczyna? Tak. Jest mega do mnie podobna Lindsay. Dziękuję. I czy to prawda? Nie. No to nie dziękuję. Teraz pytanie do Harolda. A no, pytanie czy wyzwanie? Pytanie. Kto ci się najbardziej podoba? Łącznie, że wszyscy. Leshawna. Ech, boję się go, nie chcę. Leshawna, czy to prawda? Tak. No dobra. Teraz pytanie dla Courtney. Ej, jestem głodny. Pff. No dobra. Em, wyzwanie. Przytul. O nie, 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 nie. Pytanie, pytanie. Za późno. Nie dokończyłam. Przytul szefa kuchni. Kurde, już myślałem, że chodzi o mnie. Szefa kuchni? Nie robię tego. E. Twoja kolej, Cody. Pytanie czy wyzwanie? Pytanie.
No to słuchaj. Kogo najbardziej nie lubisz ze swojej drużyny? Mm, nie powiem. No dobra, to teraz pytanie do, do D J-a lub wyzwanie. Wyzwanie. Musisz... Co muszę? Owen, idź do toalety. No właśnie mi się zachciało dwójkę. Dobra, już wychodzę. No i musisz teraz ty tam wejść. Nie, nie będę po Owenie. Wejdź tam. No dobra. Ue, fuj. Udało się? Tak. Katie. Albo nie. No dobra, zacznijmy już od Katie. Katie. Znaczy, Jezus. Jestem Sadie. Tak, mylisz mi się z Katie. Sadie. Pytanie czy wyzwanie? Wyzwanie. Z kim byś chciała mieć sojusz, ale wiesz, że ta osoba cię nie lubi? Mm, to jest chyba... Mega mnie nie lubi Courtney. Nie, nie powiedziałam, że cię nie lubię. Powiedziałem, że trochę nas zdenerwowałaś, jak płakałaś ze swoją siostrą. Czy tam przyjaciółką. Hmm. Możemy mieć sojusz, spoko. Trochę wzruszające. Dla was punkt. No dobra, to teraz Duncan. Przytul osobę, którą chcesz. Nienawidzę cię, Duncan, ja już wiem. No dobra. Chodź, Sadie. Co? Trochę dziwne. Może chciał ją przytulić, dlatego że było trochę smutno? Ach. Że ja? Tak, chodź. No dobra, udało się. Jeff. Wyzwanie czy pytanie? Mm, wyzwanie. Musisz iść na policję ukraść pistolet. Dobra, nie robię tego. Okej. Więc drużyną wygraną jest ta! W końcu! Mieliście o jeden punkt więcej. Ach. Widzimy się na ceremonii. No. Witam na ceremonii. Więc zacznijmy. Kto dostaje świeczkę, no to wiecie. Przechodzi dalej. Dostaje świeczkę Sadie. Zero głosów. Jeff, miałeś jeden głos.
Duncan jeden. I reszta już nie będę mówił, bo już mają trochę więcej. D J, um, Harold, Bridget i jeden z was dzisiaj, no jakby to powiedzieć, opuści i nie wróci do programu. Nie powiem wam, kto dostaje. Dostaje ostatnią świeczkę Courtney. Jest. Cody. Czeka cię wyjście z tego domu. Ach. Więc pa, pa, pa. Jutro na pewno mi się uda ich pokłócić. Moją drużynę. I te wszystkie inne sojusze. Więc widzimy się już jutro. Więc oglądajcie już jutro totalną porażkę.